Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Kulfas, a dzisiaj zapraszam Was na materiał, w którym pokażę moją kolekcję gier na rok 2019. Ostatnio niektórzy pisali mi, że chętnie chcieliby zobaczyć, co u siebie w salce posiadam. Szczególne pozdrowienia dla Panka i Maćka z Retrostrefy, chłopaki, z dedykacją dla Was ten materiał. Ostatni taki właśnie filmik nagrałem dokładnie rok temu, więc fajnie, że będę mógł sobie popatrzeć, jak to się rozwija. No i muszę Wam powiedzieć, że nawet dzisiaj tutaj podkurzałem, czyli jest święto raz w roku, można oczywiście tutaj ogarnąć. Kurze tak delikatnie pościerane, no nie miałem za bardzo czasu na to, żeby to tak zrobić, dopieścić, ale jest błysk. Muszę Wam powiedzieć, że dzisiaj jest błysk, bo tak normalnie to tu jest wszystko zagracone. No dobra, nie ma co więcej ujadać. Dziewczyny, zaczynamy? Dobra, lecimy. Zaczniemy sobie z tego miejsca. Tutaj mam konsolę w pudełkach Sega Mega Drive, Atari, Nintendo Wii U, Amigi 500, 600, PlayStation 2 w pudełkach. Trochę już tutaj mi się ich nazbierało. Klawiaturka do Commodore PC, Sega Saturn, PlayStation 2, VR, Commodore 64, Nintendo NES, Nintendo SNES, Eurobiznes, gra planszowa, którą uwielbiam z czasów dzieciństwa, gry na Atari ST, konsole w boksach, czyli mamy Mega Drive, Super Nintendo, Xbox One, PlayStation, PlayStation 4, PlayStation 3. Tutaj są gry na Sega Pico. Jest to konsola taka dla dzieci. Sega Saturn, Atari 2600, gry na konsolę PSP, Pegasus. Tutaj z tyłu jest Sega, ale to nie jest Sega, to jest podróba Segi. To jest też Pegasus. O, tu jeszcze mamy informację, że CD można dołączać. Nie, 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 to jest zwykły po prostu Pegasus. Atari, gry na PlayStation 3. Nie mam ich za dużo. Więcej mam właśnie na PlayStation 4.
Red Dead, piękna gra, piękna gra. Tak samo Little Nightmares. Jeżeli ktoś lubi platformówki z takim horrorowatym klimatem, to naprawdę polecam, super gra. O, a tutaj pudełeczko jest, które dostałem od Marysi. Od razu też uwiecznię dla tatusia. To jest domek. Hihi. Dzięki, Mania, za ten prezencik. To tutaj zawsze będzie gdzieś tutaj w godnym miejscu leżeć. GameCube, Wii, nie VR, tylko PlayStation Vita, które w sumie przejęła Marysia. Co tutaj mamy? Tutaj w tle w ogóle leci Sonic CD na Sega Mega CD. Telewizor LCD, no już powiedzmy to tak po zachodniemu. Jest to stary mój telewizor, mój pierwszy, jaki kupiłem sobie właśnie. Jest to LG z dyskiem twardym i tak dalej. A nie ma co tu więcej tam gadać. To jest mój laptopik i chciałem wam pokazać, że też gram między innymi w Manager Online. Tutaj jest Hattrick, Witniczanka Witnica. To jest mój zespół. Jeżeli ktoś chce dołączyć, chętnie zapraszam do mojej ligi. Jestem w tej chwili w 7. lidze na 7 lig. Co tutaj damy? Tu jest moja Amiga 500, której głównie używam do grania i do pracy. Jest to mój najlepszy egzemplarz jak dotąd. Jest tutaj dodatkowa stacja dyskietek, myszka. No i używam kontrolera od Segi Master System, ponieważ niestety nie mam żadnego innego joysticka typu Jet Fighter. No nie dorobiłem się jeszcze. Tutaj mamy sprzęt audio, też już taki można powiedzieć retro. Przeważnie z niego leci Disco Polo. Tak, tutaj w tym pokoju głównie muzyka Disco Polo króluje. No i konsole, których najczęściej używam, mamy Master System, Nintendo NES, Sega, nie Sega, Super Nintendo, a także moja królowa jest to Sega Mega Drive, model drugi z Mega CD, a także 32X. Naprawdę piękny sprzęt. Co tu dalej mamy? Tu jest mój mikrofon. Troszeczkę dłuższe ramię by mi się przydało. No ale dobra jest. PlayStation 3, które czyta zarówno gry na PlayStation 2, a także PlayStation 1.
Xbox 360 już głównie jako eksponat stoi, bardzo rzadko używam, tak samo Nintendo Wii. I tutaj mamy dyskietki luźne, tak, czyli Atari 2600. Tutaj jest na Sega, wow, na Sega Mega Drive, jakieś różne, tak, Sega Mega CD. I tutaj mamy Nintendo 64, jakieś różne, też mam dyskietki FIFA. Dobra, tutaj na Game Boya kilka sztuk. Super Nintendo, też piękna konsola. Ja ogólnie lubię 16 bitów. O, a tu jest gra, którą przeszedłem wraz z Beltim i zrobiłem zdjęcie, tak żeby wysłać Contiemu i go troszeczkę <laughs> poddenerwować, bo z Contim mi się kiedyś nie udało, to było bardzo dawno temu. Turtlesy, super giera. Tutaj mamy na Game Boya jakieś też dyskietki. Super Nintendo wersja amerykańska, czyli NTSC, PlayStation Vita, kilka tytułów. No i tutaj mamy teraz Nintendo NES. Kilka fajnych tytułów. Tu jeszcze mamy taki adapter Micro Machines. Uwielbiam tą grę. Tu mamy chiński cartridge z 500 gier na pokładzie. Czekajcie, coś ostrość. O, jest, dobra. Co tutaj dalej? Kilka gier na Master System, Amiga, gry w blistrach. Tutaj mamy gry na Nintendo NES w pudełkach. Tu mam ciekawy egzemplarz. Zobaczcie, jaki cartridge. To jest bardziej takie ćwiczenie umysłu. Fajnie, że w pudełku. No i tutaj co tu jest? Tutaj mamy gry na PC-ta. Tak, a tam zapomniane PlayStation 2, które już też stoi głównie jako eksponat. Lecimy dalej. Master System, PlayStation 2. O, tu jest dość wysoko, nie mogę tam dosięgnąć, nie będę wam tam pokazywał do końca. No jest po prostu ich tam dość sporo. Moja teraz ulubiona konsola, czyli Mega Drive. Się światło odbija, no ale spróbuję jakoś tak pojechać. Nie wiem, czy to będzie widać. Wow.
Kilka świetnych tytułów. Turtlesiki też przeszliśmy. Tutaj mamy jeszcze Master System. No i tutaj jest takie stanowisko amigowe. Mam tutaj podłączoną Amigę 600 z WHD Load. Dużo gier na pokładzie, programów i tak dalej. Commodore PC. Tutaj jest skrzynia, w której trzymam Atari ST, tam komputer HP, jakieś inne rzeczy. Dyskietki do Amigi. Tak, jest ich tutaj dość sporo. Fajne są te pudełeczka. Tutaj są przeróżne rzeczy, bardziej do Amigi chyba. Tak, jakieś tam coś mi poprzychodziło w ogóle tutaj jeszcze. Amiga ze śmietnika, który projekt jeszcze nie został ukończony, ale na pewno do niej wrócę. Settlersiki, część druga. Pogrywam sobie czasami. Piękna gra. O, tutaj jakieś konsole mam w pudełkach i tak dalej. Dobra, muszę zrobić cięcie w tej chwili, bo 10 minut nagrywania jest za mną. Zaraz mi się wyłączy. Widzimy się za chwilę. No i dobra, jedziemy dalej. Tutaj mamy gry na Xboxa. A wam coś pokażę jeszcze tutaj. O, tu jest pudełko, które sam wykonałem. Czekajcie, złapię ostrość. Jest to FIFA 14, jest Belti, jest Don Matello, Hightower, Conti, który jeszcze był chudziutki. <laughs> Pozdrowienia dla was, chłopcy. Tak, tutaj w ogóle jest zdjęcie z jakiegoś turnieju chyba. Nie. A nie wiem. Dobra. Dobra, tu mamy gry na Xboxa. Xbox Classic. Co tutaj u góry? No tutaj też w pudełkach Sega Master System, Monopol, Amigi, też mam pudełko Posso na dyskietki, PlayStation 3, edycję z PlayStation i Xbox, PlayStation 1, Sega Master System, joysticki, które w sumie no nie przetestowałem je do końca, pograłem trochę na Sedze, ale chciałbym też właśnie nagrać materiał, bo to są fajne naprawdę joysticki. No i tutaj jakieś tam pierdoły. A to w ogóle co to jest?
Jakaś dyskietka. Czemu to tu leży? No nie wiem. W każdym razie, oła, tam jest tego miejsce. Co tutaj jest? Joysticki, dobra. No tutaj się boję otwierać, aż się boję. Nawet nie wiem, co tu jest. Tutaj są joysticki. I tutaj pewnie też. Tak, tu są też joysticki. Dobra. Tutaj mamy gry na PSX-a. Nie wiem, czy to czasem nie jest moja największa kolekcja. Dreamcast. Sega Mega CD. Tak, przelecę tak po szybkości. Wolałbym nagrać osobny materiał i troszeczkę więcej o tych grach opowiedzieć. A tutaj tak po prostu przelecę, co tutaj mamy. Rayman. Rayman to jest gra Marysi. Ona na PlayStation Vita katuje to niemiłosiernie. Kilka fajnych tytułów jest naprawdę godnych polecenia. No tutaj gry na peceta. Jakieś pudełeczka. A tutaj wam jeszcze coś pokażę. Czekajcie. Nie tutaj, tutaj. Tu mam dość ciekawą rzecz, bo to jest taki adapter do Super Nintendo. No chodź tutaj. O. To jest Super Wild Card, czyli tutaj możemy zgrywać sobie gry z Super Nintendo na dyskietki. Kiedyś zrobię materiał o tym. Kupiłem to kiedyś za grosze. Dobra, niech to tak na razie leży. Co tutaj dalej? O, gry na DS-a, pudełka jakieś. Flynn Station 3, czyli Pegasus, Blackpoint. No tu jest coś pięknego. To będzie też recenzja, w ogóle będzie mocny film na ten temat. Gry w big boxach do Amigi. Tak. PlayStation. No tu mi się półka ugina, bo za duży ciężar już jest.
Sega Mega Drive, kolekcjonerka Watch Dogs. A tu jest taki kącik filmowy, gry na DVD, tak, i na kasetach VHS. Mogliście zobaczyć ostatnio u mnie też. Właśnie zakupiłem sobie Xbox 360, Sega Mega Drive, Amiga, którą ostatnio kupiłem, też będzie materiał o tym. No i dobra, i co? I tak wygląda mój pokój. <laughs> Śpicie sobie. A tu jest taki kącik jeszcze sportowy. No, kiedyś tu była tylko salka sportowa, a teraz to wszystko jest upychane po prostu w kąt. No dobra. Tu jeszcze są laptopy. Tam mam takiego starego z Windowsem 95. Nie będę tego teraz wyciągał. No i tak się prezentuje mój pokój. Jest rok 2019. Myślę, że co roku będę dodawał taki materiał. No i dobra, co tu więcej mówić. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się. Hejka!